Jestem w pięknym parku Anny i Erazma Jerzmanowskich na Prokocimiu. Proszę bardzo, jakie piękne stare drzewo. Tutaj różne kwiatki sadzą. Prawda, tam widać ten pałacyk Jerzmanowskich, co przekazali ojcom Augustianom. Ciekawe drzewa, prawda? Stare drzewa, alejki, ludzie się tu przechadzają, prawda? Bardzo jest tu przyjemnie w dzisiejszym dniu, kiedy mamy niemalże komfort termiczny, że jest dość ciepło, ale nie jest bardzo upalnie, zwłaszcza w parku, prawda? Proszę, tu przycięte drzewo, no bo to poniekąd jest jak gdyby tak troszkę rezerwat. Teraz widać lepiej ten pałacyk, prawda? No a pan Erazm, Erazm Jerzmanowski był bardzo zacną osobą, prawda? Zdobył wielki majątek, zwłaszcza w Ameryce, i tu go w Polsce w dużym stopniu dla dobra społeczeństwa i narodu wykorzystywał. I między innymi właśnie założył tutaj ten, tą kaplicę, kościół świętego Mikołaja z Tolentino. Tutaj właśnie miał ten pałacyk, park, prawda? I prowadził szeroką działalność charytatywną, dobroczynną. Piękne widzimy drzewa, prawda? No i choć jest po nim taka pamiątka, włącznie z tą kaplicą, obecnie kościołem świętego Mikołaja z Tolentino, Augustianów, których to za drzewami właśnie widać, gdzie również bywają prowadzone pokój, procesje te pokutno-przebłagalne. Tu proszę bardzo, stary, piękny, stary, piękny dom, pomnik przyrody. Proszę bardzo, ciekawe, ile ma metrów jego obwód, prawda? Pisze, że pomnik przyrody, proszę bardzo, pomnik przyrody. No a tutaj mamy również plac zabaw dla dzieci, jakaś fontanna, prawda? Tutaj mamy różne tam kwiaty, już takie późnoletnie, jesienne, prawda? Tu jest ten kościół świętego Mikołaja z Tolentino i wejście. No i proszę bardzo, tu ludzie się bawią, rowerki, różne tam są, różne tam są urządzenia do zabaw, więc nie będę przeciągał. No ale to wszystko jest bardzo interesujące, bardzo ładnie i świadczy o wielkich zasługach pana Erazma, a obecnie dobrym prowadzeniu przez gminę tutaj w Prokocimiu. Więc to na tyle. Amen, amen, amen.